Dzień dobry. Dzisiejszy mikrowarsztacik opowiada o tym, jak zrobić masę solną i jak wyprodukować z niej drobne elementy, np. koraliki. Będziemy potrzebować mąki, soli, wody, miseczki, 3 łyżek. Później przyda nam się jeszcze folia aluminiowa. Do miski wsypujemy 4 łyżki mąki, 4 łyżki soli i 3 łyżki wody. Całość mieszamy, wyrabiamy, zagniatamy. To jest dosyć długotrwały proces. Jeżeli mamy jakieś na rękach zadrapania albo mikroskaleczenia, dobrze jest to robić w rękawiczkach. Jeżeli masą solną mają zajmować się dzieci, może też okazać się, że potrzebne będą okulary ochronne. Na koniec masa jest gładka i elastyczna. Z tak przygotowanej masy odrywamy po kawałku, formujemy wałeczki, a z nich mniejsze części koraliki. Formujemy, jak tam nam się podoba. W tym momencie też może być potrzeba zwilżenia rąk, bo masa solna obsycha po wierzchu dosyć szybko na powietrzu. Kiedy już mamy gotowe kuleczki, koraliki, to jeszcze trzeba w nich zrobić dziurki. Powinny być trochę większe niż nam się wydaje, że jest to potrzebne, dlatego że masa solna podczas wypiekania trochę się deformuje i chodzi o to, żeby można było potem przełożyć jakąś nitkę, czy co tam chcemy. Koraliki wypiekamy przez około godzinę, odwracając kilka razy w 80 stopniach, a potem jeszcze przez następne pół godziny, zwiększając stopniowo temperaturę do 180.
Po upieczeniu czekamy jeszcze, aż koraliki wystygną. Tak przygotowaną masę solną dobrze jest zabezpieczyć przed wilgocią. Ja pokażę, jak pokolorowałam, pomalowałam swoje koraliki. Szykujemy warsztat, farby, pędzle, patyczki i coś, w co je odstawimy. A, woda jeszcze, tak, zapomniałam o wodzie. Koraliki montujemy na patyczkach. Ja wybrałam farby akrylowe, dlatego że one po wyschnięciu tworzą taką jednolitą, wodoodporną powłokę, a masa solna zbiera wilgoć z powietrza i potrafi popękać. Można też zabezpieczyć lakierem, nawet lakierem do paznokci. Tutaj przykładowy sposób pomalowania. Najpierw pomalowałam na jaskrawe kolory jednolicie, teraz dorabiam wzorki białą i czarną farbą. To jest bardzo wciągające zajęcie. Można spędzić długie godziny i zapomnieć o całym świecie. Masa solna jeszcze nam się przyda, to jest bardzo dobra umiejętność. Można z tego też robić większe elementy dekoracyjne. Tutaj pokazuję, co mi wyszło. Tak wyglądają moje projekty. A ja już dziękuję za uwagę i dziękuję za życzliwe komentarze. Do zobaczenia następnym razem.